Oliwko, teraz będę jadła marchewkę po raz pierwszy. Na razie jem samą łyżeczkę. Oliwuś, pokaż, jaka jesteś duża, uśmiechnij się ładnie, pokaż, jesteś taka duża baba. Już będę jadła marchewkę pierwszy raz. Łyżeczka ci sama smakuje, tak? Położymy tutaj aparacik. No. Będzie pięknie widać oliwkę. A mogę łyżeczkę? Oddasz mamie łyżeczkę? Oddasz mi łyżeczkę? Ja mam dla ciebie coś pysznego. Ale będzie ale nie całe. <laughs> Dawaj to. Ale ty jesteś łakomczuszek. Zobaczymy, co to z tego wyjdzie. Ona sprawdzi, czy nie jest gorący na pewno. Co to wyszło z tego? Ojeju, ojeju. Co to było? Smaczne. Oliwka chyba nie umie jeszcze połykać za bardzo. No coś tam trochę wleciało. O matko, w tym tempie to my się za wiele nie najemy, Oliwko. Ale fajne, to tak smakuje? Czy nie bardzo? Coś ci chyba nie smakuje. To nie jest mamy mleczko? <laughs> Ojej, ojeju. Jeszcze raz. Ciekawe, jak to musisz połykać, kochanie. Łyżeczka jest fajniejsza, połknij. O, coś wyszło do brzuszka. Teraz weszło. To by się cała miseczka podoba, tak? Jejku, jejku, jejku. Haps. Chyba dobre. Mamusia będzie szczęśliwa z tatą, że ty będziesz jadła marcheweczkę, będziesz miała więcej witaminek. O, no, coś nam to połykanie nie wychodzi. Olusia? O, jak pięknie otwieram buźkę, tylko jeszcze nie wiem, co zrobić z tym, co mam w buźce. Ti, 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 za mamusię. O, jak pięknie otwieram buzię. Pyszna marcheweczka? W tym tempie to my będziemy jadły do jutra. Oliwia? No marcheweczka jest pyszna, tylko coś nie wchodzi. Mama da więcej, to może więcej zostanie w buźce. O, jak pięknie otwieram buzię. No, jest szansa, że trochę więcej zostało w buzi. Ty chcesz sama, tak? Proszę, i tak jesteś brudna. Ale drugą stroną, kochanie. Drugą stroną, tam jest marchewka, no. O Jezus. O Jezus, po oczach. No prawie do buzi wyszło. I jeszcze jakby było drugą stroną, to by było całkiem super. Dobra, możesz mi to oddać, bo już całkiem będziesz cała poprawa w marchewce. Dam, dam. Mama da. Oddaj, oddaj. Oddaj. Pierwsza kłótnia nasza o łyżeczkę. Oddawaj.
<laughs> Kochanie. O, coś tam zostało. Jeju, jeju, co? Miseczka ci się podoba? Paluszkami byś chciała? <laughs> Ale będziemy upyprane. Raz ci mama pozwoli. Pierwszy raz. Pierwszy i ostatni, proszę bardzo. <gasps> Ale upyplane. Im więcej wejdzie do buzi, tym więcej pójdzie do gardełka. Oliwko? Tu, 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 tu. Było za mamę, teraz za tatusia. No pięknie, ona chce sama. Sama, sama, sama. Pięknie Oliwka zajada. No, tatuś będzie z ciebie dumny. No pięknie jesz marchewkę.